Cześć, dzisiaj warto podsumować wczorajszy dzień. Dzień Górnika, dlatego wszystkiego najlepszego dla górników. Specjalne pozdrowienia dla mojego ojca. Ale wczoraj mieliśmy również okazję do zakupów, gdyż giełda zaświeciła się na czerwono. Ja miałem ustawioną ofertę od dawna na 16 100, zatem zakupiłem swoje ETH. Może nie było to totalne minimum, bo ktoś może był w stanie uchwycić kurs kilkaset złotych tańszy, ale do dnia dzisiejszego mamy już 8 do 10% zysku. Zatem przypominam, to nie jest porada inwestycyjna i pamiętajcie, by mieć możliwość zakupu krypto, to trzeba mieć konto na jakiejś giełdzie. Ja polecam ZONDA, link znajdziecie pod filmem. Tematem dzisiejszego odcinka jest aktualizacja Chia Blockchain do najnowszej wersji 1.2.11. W tej wersji mamy wiele zmian i poprawek, ale w mojej ocenie najważniejsze to implementacja Madmaxa. Obecne plotowanie Madmaxem możemy prowadzić już bezpośrednio z GUI, więc będzie to zapewne łatwiejsze dla osób, które zdecydowanie nie preferują okna terminala. Popatrzmy. W nowej wersji tutaj mamy do wyboru opcję madmax. Potem sobie wybieramy ilość tworzonych działek i pozostałe parametry. Możemy wybrać swojego pula. I teraz dla przypomnienia pokażę, w jaki sposób obliczyć sobie potrzebne miejsce do plotowania. Więc przyjmijmy, że mamy dysk 8 tera. Dla uproszczenia jest to 8000. Przyjmijmy, że jedna działka to jest 109 giga. Zatem dzielimy 8000 przez 109 i utrzymujemy wynik 73. Tyle działek ustawiamy. W przypadku Madmaxa mamy tę możliwość, że nawet podczas przerwy w zasilaniu, jakiegoś błędu, to możemy utracić tylko jedną działkę. Te działki tutaj nie tworzą się równolegle. Działki tworzą się dosyć szybko, w zależności od wydajności sprzętu, w granicach 25-30 minut, ale tworzą się po kolei, więc nie ma czegoś takiego, że tworząc działki równolegle nagle okazuje się, że działki przy 90% w przypadku braku zasilania wszystkie są utracone. Tak więc to jest taka zmiana w mojej ocenie no na lepsze. No i tutaj na głównej stronie widzimy listę zmian. Oczywiście najważniejsze z nich w mojej ocenie to jest ta implementacja tych dwóch procesów, między innymi tego Madmaxa. Są również wprowadzone szereg poprawek, które z pewnością też będą działać lepiej na słabszym sprzęcie, mniej wydajnym, takim jak Raspberry Pi. Te poprawki jak gdyby warto zawsze ściągać, to wiadomo. I tutaj chciałem jedynie przypomnieć, że celem synchronizacji, jeżeli by Wam się zdarzyło, że trzeba było przeinstalować system lub z jakiegoś powodu musicie od nowa zsynchronizować się z serwerem Chia, za to odpowiedzialny jest taki plik, którego tutaj nazwę wkleiłem. Oczywiście pod filmem wkleję również tą nazwę, można sobie go odszukać, zarchiwizować. On w tej chwili u mnie ma bardzo małą pojemność, jak zauważyliście, ten komputer, na którym nagrywam, dopiero się synchronizuje. Natomiast te 18 czy tam 20 giga warto mieć zarchiwizowane. Wtedy tyle właśnie mniej ten komputer musi ściągnąć sobie z sieci. Także to tyle w tym temacie. Zapraszam jutro na mikołajkowy odcinek. Opowiem o tym, jak na ploterach Chia można wykorzystać procesor do kopania kryptowaluty Raptoreum. Kryptowaluta ta szybko zyskuje popularność, a samo wydobycie odbywa się za pomocą procesora. Dlatego jak najbardziej jest polecany do naszych ploterów. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam na kanał mojego brata Mateusza, gdzie testuje on różny sprzęt elektroniczny. Link znajdziecie pod filmem i w prawym górnym rogu. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.